Panie prezesie, jako szef dużej firmy, rozumiem, że głównie zajmuje się pan długofalowym rozwojem, tymi wszystkimi dużymi rzeczami, które stanowią o wartości tej firmy w długim okresie. A jak tak naprawdę blisko jest pan tych wszystkich procesów, które tworzą wizerunek firmy? Czy na co dzień pan uczestniczy w tym, wpływa na tą komunikację z klientem, która gdzieś tam na końcu tworzy wizerunek?
Znaczy, tak jak powiedziałem, staram się nie interferować w to, jak ma wyglądać ten tam domek z internetem, bardziej w prawo czy bardziej w lewo, bo tutaj uznaję, że rzeczywiście zawodowe badanie rynku i nie ja jako grupa docelowa. Natomiast myślę, że i to troszeczkę wraca do tej prezentacji na temat tych roli nowych mediów i nowego typu reklamy. To, co ja uważam za moją rolę, to jest bardziej pilnowanie wizerunku. Czyli ja mniej może oglądam to, jaki jest kolejny pomysł na reklamę kolejnej komórki czy kolejnego internetu, a bardziej sprawdzam to, jak zachowują się portale społecznościowe, bardziej czytam co rano oglądam to, co napisało GSM Online, RP.com czy Telepolis, po to, żeby, a przede wszystkim oglądam to, co napisali komentujący to internauci. Przechodzę bohatersko przez te wszystkie tepsowe przekleństwa, ale tak naprawdę wyławiając tam, bo to trendy się liczą, wyławiając te trendy, które się gdzieś pojawiają. Myślę, że ważnym elementem jest ta, i za to prezes może odpowiadać i tym się zajmować, ta promocja pod tytułem CSR, sponsoring, wolontariat, wszystkie takie te rzeczy, które nie są bezpośrednim paleniem pieniędzy na ekranach wiodących kanałów telewizyjnych albo billboardach czy kinach. I tutaj jest wartość dodana, bo jednak chodząc nawet na takie spotkania, oddziaływuje się na wizerunek spółki, no i tu ma się większy wpływ.
Czy ten konkurs, któremu pan przewodniczył, to jury w konkursie EFFIE 2010, to rozumiem, że to jest konkurs ważny głównie dlatego, że mierzy to słowo, które jest pańskim słowem ulubionym, czyli efektywność. Pytanie, czy skutecznie da się efektywność mierzyć?
Znaczy myślę, że coraz lepiej. Mnie się bardzo podobało na obradach jury tych hajatowych tydzień temu, że były ciężkie dyskusje przy pracach, które zgłaszano z niedostateczną ilością danych. Co świadczy o tym, że rzeczywiście jury, i to znów często osób, które niekoniecznie są jak ja z wykształcenia inżynierami, pasjonatami Excela i tabelek z efektywnością, rzeczywiście były bardzo dobrze zafiksowane na element, no dobrze, to sympatycznie, ale nie zaczynajmy od oglądania filmiku, który jest mniej czy bardziej pasjonujący, tylko popatrzmy, czy dostaliśmy realne dane. I to jest dla mnie dobry kierunek, bo to też wyróżnia, rzeczywiście daje medal tym najlepszym z punktu widzenia prezesów. Prezesi na końcu jednak, no filmik filmikiem, Ale przechodzę i słupki słupkami.
Słupki słupkami.
I w związku z czym rzeczywiście bardzo mi się podobało to, że ten element pilnowania i ten element, że w niektórych, tak przechodziłem między tymi różnymi komisjami, że w którymś momencie dyskutowano czy odrzucano pracę, bo były albo nieuzupełnione, albo niewiarygodne, albo też dyskutowalne od strony ich znaczenia dla końcowej efektywności wobec tego reklamy dane. Te dyskusje właśnie dowodziły, że to było obsesją jury, a to jest przecież esencją też tej nagrody, więc bardzo, to było bardzo dobre.
Paweł Tyszkiewicz powiedział przed chwilą, że ten konkurs od wielu lat tak naprawdę się nie zmienił, ale jednak w tym roku była dość poważna zmiana, bo do tej pory konkurs był podzielony na dwie części, domy mediowe i agencje reklamowe. Tym razem, jak Państwo już tam zapewne wiedzą, wszystko jest w jednej szufladzie, w jednym worku. To jest zmiana zasadnicza. Czy to jest dobry pomysł, Pana zdaniem, Panie Prezesie? Bo zdania przynajmniej na początku były podzielone. Nie brakowało takich, które mówiły, że nie, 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 ta formuła jest ryzykowna.
Więc myślę, że formuła, dzisiaj te granice się zacierają. Z punktu mojego punktu widzenia mnie jako tego końcowego użytkownika państwa pracy, nie konsumenta, ale tego, który z niej korzysta, to się naprawdę te różnice się zacierają między tymi strukturami, one pracują razem dla klienta końcowego, czyli dla firmy. Jeśli mówimy o efektywności, to nie jest to efektywność w postaci dostania Oscara za wspaniałą kreację tej czy innej celebrytki w reklamie tych czy innych niebieskich albo zielonych granulek, tylko chodzi o wynik mierzony na końcu. I teraz w ten wynik na końcu jeden i drugi typ aktorów rynku mediowego się wpisuje, w związku z czym połączenie tego razem jest według mnie jak najbardziej sensowne. W przeciwnym wypadku dość trudno będzie dowieść na dobrze, dlaczego akurat efektywność tych, a nie tych drugich. Także bardzo dobry pomysł. Mówimy o końcowej tych żelaznych słupkach. Przepraszam, trochę to nudno brzmi, mało, mało efektownie, ale mówimy o realnym wyniku ekonomicznym na końcu, więc do tego przyłoży się jeden czy drugi typ aktora. Dla mnie jest to, jako dla prezesa i tego, który płaci za tę zabawę, jest to w zupełności obojętne.
Szanowni Państwo, jeśli są jakieś pytania, to to jest ten czas. A, proszę bardzo. Paweł Tyszkiewicz.
Ja zadam takie pytanie, jeśli pan profesor nie chciał, pan prezes nie chciał, żebym dalej kontynuował, to proszę powiedzieć stop. Znaczy, na spotkaniu przewodniczących grup jurorskich padło takie zdanie a propos właśnie case'ów internetowych. Pan powiedział takie dosyć zdanie znaczące, zresztą inni jurorzy to podchwycili, że jak chcę na końcu roku zrobić dobrą, efektywną kampanię, co oznacza, nie wiem, zwiększyć sprzedaż albo coś tam, to robię. I ja nie dokończę, bo gdyby pan prezes nie chciał kontynuować tego, to co robię?
Nie, nie, nie.
Robię kampanię w telewizji i w prasie.
No tak, ja dzisiaj zresztą coś tam, jakaś telewizja mnie tam przyłapała i ponieważ jako jedyna nie pytała o Duńczyków, to im odpowiedziałem. I rzeczywiście jest tak, że to jest zadziwiające. To prasa wciąż spada, ale jak ostatnio jedna z firm, chyba nawet obecnych na sali, robiłem badania właśnie te, o których wspominałem, efektywności kampanii, to dość ciekawe jest to, że prasa wciąż żyje. Ona spada, ale ona spada. Ja nie wiem, czy ona nie spada dlatego, że za mało się o tym mówi, że wcale nie jest taka zła. Znaczy, że prezesi mają wbite do głów, że prasa jest już absolutnie passé, że generalnie to już tylko na biurkach księgowych, ewentualnie leniwych prezesów te gazety się znajdują i że już tego nikt nie czyta. Jak się zaczyna to mierzyć, się okazuje, że to wbrew pozorom nie wygląda tak źle, więc myślę, że telewizja oczywiście pozostaje tym takim szalonym kierunkiem, aczkolwiek tu akurat przykręcam, bo ja z telewizją mam pewien kłopot, zastanawiam się, na ile ona kształtuje wizerunek, a ile na te moje tabelki na końcu i tą sprzedaż czasami, ale to już zupełnie oddzielna kwestia. Internet jest dużym znakiem zapytania i tutaj gdybyśmy rzeczywiście mogli w ramach tej efektywności promować na przyszłość właśnie kampanie internetowe i mierzalność internetu, bo z internetem znów jest kłopot taki, że on rośnie, wydajemy tam coraz więcej pieniędzy, ale nie do końca wiemy, jak ja widzę moich marketingowców, oni raz mi tworzą do kampanii jakiś wspaniały site, na którym dzieją się jakieś wspaniałe społecznościowe szaleństwa, tam się tworzą filmiki, ludziki coś dopisują, są adresik na WP i różne takie rzeczy. Ja tylko na końcu z tym internetem nigdy do końca nie potrafię tego zmierzyć, czy to zrobiliśmy sobie wielką internetową przyjemność, czy też rzeczywiście zrobiliśmy sobie duży słupek. Myślę, że internet jest wyzwaniem, jeśli chodzi o mierzalność. On rośnie znów, tak jak gazety, mam wrażenie, to jest odważna, ale moja wybitnie prywatna teza, więc być może absolutnie tutaj zaraz mnie jacyś słupkowcy zamordują, ale ja mam wrażenie, że gazety spadają dlatego, że my prezesi myślimy, że są nieefektywne, a internet rośnie, bo nam prezesom wmówiono, że jest efektywny. I teraz bardzo bym był szczęśliwy i zadowolony, gdyby mi pokazano, że istnieje jakiś realny związek w tle. Internet dla mnie wciąż jest ciekawym dodatkiem, wciąż jest ciekawym punktem dotarcia do pewnej grupy docelowej. Natomiast jeszcze wciąż widzimy, że te klasyczne media, kino na przykład, raptem się okazuje, kino ma się bardzo dobrze, o świetne, bardzo lubię, więc popieramy kino. Są takie te pogubione, takie wciąż niezrealizowane obietnice pod tytułem te smartfony. Ja przy okazji mała korekta, większość tych smartfonów idzie do klienta biznesowego. W związku z czym jak popatrzeć na realną penetrację smartfonów w Polsce, Polacy uwielbiają te smartfony, tylko ich na nich nie stać. Taki jeden przykład, który daję znów analitykom, współczynnik mierzony, nawet biorąc pod uwagę nielegalny import pewnego wiodącego amerykańskiego smartfona na mieszkańca Rzeczpospolitej Polskiej jest dwunastokrotnie niższy niż w krajach Europy Zachodniej dzisiaj.
Z tego do prostego powodu, że wszyscy przyzwyczailiśmy się do tego, że dostajemy telefon za złotówkę, a tenże wiodący amerykański jest tak drogi, że nasz miesięczny abonament po 2 latach trwania umowy nie pokryłby nawet jego kosztów zakupu dla operatora. To są takie obiecane rynki. To jest trochę tak ten smartfon i te rzeczy, które będą mnie przez tego tam iPhone'a przekonywały do zakupów, to są rzeczy ciekawe. Musimy o tym pamiętać, bo rośnie generacja tych nowych ludzi, ale ta obietnica, że już teraz natychmiast będziemy wszystko tylko w komputerze oglądać i zarzucimy. Wciąż pamiętajmy, większość ludzi te niebieskie granulki, zielone granulki z kanapy przed telewizorem bohatersko kupuje, więc to jest ten kierunek, a zadziwiająco dużo wciąż gazety. Ja nie mam żadnych udziałów w żadnej grupie papierowej, także to nie jest kryptoreklama.
Nie widzę żadnej ręki w górze, więc zakładam, że limit pytań się wyczerpał. Bardzo Państwu dziękuję, bardzo Panu dziękuję. Maciej Witucki, szef grupy TP.
Dziękuję bardzo.